Jestem tutaj z osobami, które wzięły udział w pierwszych Śląskich Mistrzostwach Pierwszej Pomocy.
Dominika, kapitan drużyny.
Kamil, jeden z ratowników.
Co Was skłoniło do tych zawodów?
Ogólnie zastanawialiśmy się już wcześniej, żeby brać udział w takich zawodach i popchnąć się tą stronę bardziej medyczną. Ze względu na to, że działamy w specjalnościach mundurowych, więc stwierdziliśmy, że fajną okazją będzie, żeby rozwinąć się i spróbować czegoś nowego.
Ile czasu poświęciliście na przygotowania?
Około 2 tygodni spotykaliśmy się na przerwach, na lekcjach, a także poza szkołą.
Zadanie było najtrudniejsze.
Zdecydowanie pod względem psychicznym było to zadanie pod tytułem Spider-Man, w którym poszkodowanym był 22-letni mężczyzna, który spadł z wysokości, a jego partnerka wybiła sobie bark. Aczkolwiek zadanie najtrudniejsze pod względem technicznym było to zadanie pod tytułem Glajzy, w którym kilkunastoletni chłopiec wpadł pod pociąg i amputowało mu dolną kończynę i także miał rozciętą głowę. Pod względem technicznym było to o tyle trudne, że musiała pracować cała drużyna przy każdej części ciała praktycznie. Musieliśmy zrobić badanie urazowe, zaopatrzyć tą kończynę, która była odcięta i także wiele innych rzeczy, które faktycznie musieliśmy na każdy szczegół zwrócić uwagę. Za to zadanie właśnie zdobyliśmy maksymalną ilość punktów i przywieźliśmy ze sobą puchar.
Mam teraz pytanie do Kamila. Jesteś zadowolony z zajętego miejsca?
Tak, ja osobiście jestem zadowolony. Wydaje mi się, że cała nasza drużyna jest bardzo zadowolona z tego, co udało nam się osiągnąć. Wprawdzie na podium nie stanęliśmy, troszeczkę nam zabrakło, ale mamy puchar, mamy dyplom, także jesteśmy naprawdę zadowoleni. Liczymy na to, że w następnych zawodach uda nam się zająć podium.
Czy planujecie kontynuować przygodę z pierwszą pomocą?
Myślę, że jak najbardziej. Obecnie planujemy otworzyć swoją grupę medyczną w szkole Ratownicy z Suchara, która właśnie będzie taką reprezentacją szkoły w tej pierwszej pomocy. Będziemy mieć na różne pokazy, zawody i także będziemy dawać tą lekcję osobom z naszej szkoły.
Moimi gośćmi byli.
Dominika, kapitan drużyny.
I Kamil, jeden z ratowników.
Bardzo dziękuję za udzielenie wywiadu oraz życzę dalszych sukcesów.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
A też od siebie chcieliśmy podziękować bardzo organizacji pierwszych Śląskich Mistrzostw Pierwszej Pomocy. I mamy nadzieję, że w przyszłym roku będą tak samo super jak teraz.